Znajdź mi proszę sytuację, gdzie to się pierwszy raz w tej rodzinie coś takiego zdarzyło. Że tam są pretensje dziecka do matki, ale dopiero to było w starszym wieku, bo tutaj widzisz, tu jest starsza mama i Ewa już dorosła ma pretensje do mamy i tu tak samo dorosły syn też ma pretensje do mamy.
Mhm.
Gdzie to było pierwszy raz? Jeszcze mam.
Wiesz co, tutaj w ogóle idzie do mnie jakaś sprawa w ogóle pewnie zaprzeszła. Jest jakiś mężczyzna, który stoi, który jakieś wydziedziczenie idzie,
Mhm.
ma jakieś pretensje i żal do swoich jakby rodziców o to, że został wyrzucony, jakby wydziedziczony, wykluczony z rodziny.
Okej, czy możesz mi sprawdzić, dlaczego do tego doszło? Co się tam takiego wydarzyło, że rodzina się go wyrzekła, wykluczyła?
Wiesz co tutaj w ogóle przychodzi, że ja nie wiem, czy takie sytuacje były powodem takich rzeczy, bo nie, jakoś nie, ale tutaj po prostu chodzi o to, że tylko poczekaj, niech ja to złapię, bo to jest starszy, taki mężczyzna, to nie jest dziecko, to jest taki mężczyzna, który już umie jakby się sobą zająć, zaopiekować.
No, no. Mhm.
Wiesz co, to jest tak jakby sytuacja, że jest okej, że jest sytuacja wielodzietnej rodziny i jeden z mężczyzn, jakby tam jest kilku braci, jeden z mężczyzn musi opuścić rodzinę, bo nie ma dla niego wystarczająco pracy. Czyli jakby jest gospodarstwo i ta rodzina, ci mężczyźni, którzy tam są, tak, razem z nim, oni to wszystko oglądają i tak dalej, a tutaj dla niego jest za mało pracy na tylu chłopców i on jakby musi tą rodzinę opuścić i on jest bardzo, bardzo zawiedziony. Dlaczego mnie wykluczają? Jestem wyrzutkiem.
Zobacz tam jeszcze, że nie kochają mnie, zdradzają mnie.
Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego mnie to spotyka? Czuję się zdradzony, czuję się niekochany.
Mhm.
Zobacz, tam nie ma jeszcze takiego, no, co takiego zrobiłam, żeby sobie zasłużyć na to.
Czuję, że wszyscy są przeciwko mnie. Tak bardzo się starałem, a nic z tego nie wyszło. Jeszcze raz powtórz, Edziu.
Że na zasadzie, że nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, czym sobie zasłużyłem na to, co zrobiłam takiego, żeby to taka sytuacja była.
Wiesz co, bardziej moje starania poszły na marne. Robiłam wszystko, a nic z tego nie wyszło.
A zobaczcie, że inni mi zagrażają, bo tam było na zasadzie, że ich braci było kilku, wybrali akurat jego, czyli w podziale tego majątku, tak, w wykluczeniu go, to ci bracia też mu jakby to było zagrożenie, konkurencja, o.
Mhm. Wiesz co, tutaj w ogóle idzie, że świat jest konkurencją. Trzeba o wszystko walczyć.
A inni są dla mnie konkurencją.
Nic nie przychodzi za darmo. Wiesz co, inni są dla mnie zagrożeniem jeszcze tutaj.
Zagrożenie. A zobacz, co tam się dzieje pod tym zagrożeniem, co tam jest zapisane, że inni są dla mnie zagrożeniem, ale pod jakim względem? Że co mi zrobią?
Mogą mnie w każdej chwili wyeliminować, mogę wypaść z gry.
Mogą mi wszystko zabrać? Zabrać mi to, co kocham?
Tak, wszystko może mi zostać zabrane za kliknięciem palca. I tutaj
Tym właśnie, no.
jeszcze zaufanie. Nie można ufać.
Właśnie, o, to właśnie o to mi chodzi, bo tutaj mi chodzi o to, tutaj co Ewa ma sytuację z mężem i widzi zagrożenie z tej koleżance w pracy.
Mhm.
Czy tu mamy to przełożenie właśnie to 1 do 1?
Mhm.
O.
Wszyscy są zagrożeniem.
No.
Wszyscy czekają tylko na odpowiedni moment, żeby mi coś zabrać.
O, patrz. A zobacz mi takie zdanie, boję się, że jego koleżanka z pracy jest dla mnie zagrożeniem.
Wiesz co, boję się, że koleżanka z pracy mojego męża mi go zabierze.
A zobacz jeszcze, że ma zły wpływ na męża.
Tylko na to czeka, ona tylko na to czeka, ona tylko na to czeka.
Czyli zagrożenie czyha za rogiem też jest blisko.
Wiesz co, tutaj zagrożenie jest wszędzie, muszę być czujna, trzeba być czujnym. I tutaj powiedziałam, trzeba być czujnym, to też od razu to spanie Ewy, trzeba być czujnym, ta czujność.
Trzeba mieć oczy dookoła głowy. No, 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 tak, nawet w nocy trzeba być czujnym, no. Poczekaj jeszcze sobie tylko zobaczę, co tu mamy z tym wspólnego.
Trzeba mieć oczy cały czas otwarte.
A,
To zagrożenie może przyjść znowu w każdym momencie i tutaj po prostu takie szerokie oczy, takie.
no. A zobacz to właśnie, że mam wrażenie, że mąż jest w stosunku do mnie nieszczery. To tak jak tu, że bo rodzice wszyscy tak, to było knute wcześniej, a on dopiero się dowiedział o tym na końcu.
Wiesz co, w ogóle czuję, że wszyscy szepczą, czuję, że coś jest tak jakby robione przeciwko mnie.
Za moimi plecami.
Czuję moimi plecami, ale też czuję, poczekaj, bo przed tymi plecami jeszcze coś było, czuję taką konspirację.
A, podejrzewam. Zobacz tam pod podejrzeniem.
Mhm. Podejrzewam. Mhm. Ale tutaj jest w ogóle, trzeba być podejrzliwym.
Zobacz, tu mam tak, sprawdzam jego <clears throat> saszetkę, czy nie ma tam czegoś, co by wskazywało na zdradę.
Trzeba być czujnym. Będę czujna.
A muszę być czujna.
Mhm, muszę być czujna. Mhm.
A zobacz jeszcze.
Ale tutaj też idzie, wiesz co, teraz w ogóle wiem, że go złapię.
A,
Wiem, że jest jakby winny, czyli tak jakby gdzieś tutaj, no podświadomie jest takie założenie z góry, że to się stało, tak, że jakby tylko czekam na ten moment, kiedy to udowodnię, o.
tak, tak. No tam tak właśnie było, tak? Podejrzewał, podejrzewał i na końcu wszystko się sprawdziło, to co podejrzewał. Także tu było tylko takie szukanie dowodów na to, że ma rację. O właśnie, zobacz to właśnie, że szukam dowodów na to, że mam rację. Wszystko wskazuje na to, że mam rację. A z drugiej strony bardzo boję się tego, żeby, tak? O, zobacz jeszcze, bo tu też mamy, wiem, że tak się stanie, a z drugiej strony bardzo boję się tego, że to się stanie, tak?
Nie umie sobie jakby z tym poradzić i ma do tego pretensje, dlaczego on.
No właśnie, o to chciałam zapytać, dlaczego właśnie on? Czy tam jakieś były specjalne powody, dlaczego właśnie jego wybrano?
Wiesz co, przychodzi, że on jest najmłodszy i on najmłodszy, on się po prostu odnajdzie w tym najlepiej. Tak zdecydowała ta rodzina, tak, że on sobie po prostu poradzi z tym. Czyli kwestia,
Mhm. Ile on tam ma lat mniej więcej?
wiesz co, tak 24.
24. No to już taki dorosły chłop, bym powiedziała, nie małe dziecko. Dobra.
Ej, zobacz mi tam proszę, czy jest taka możliwość, żeby on wychodząc, żeby to nie było na zasadzie, że my cię wyrzucamy, bo mamy za dużo rąk do pracy, tylko żeby było coś takiego, że oni go wysyłają gdzieś na nauki albo na przeszkolenie. Co to były za czasy, powiedz mi, mniej więcej? Czy tam była to możliwość taka, żeby można było gdzieś tam do jakiegoś czeladnika na praktyki, bo tam pełno było takich czeladników, rzemieślników, no nawet jeszcze 50 lat temu było. I szło się na nauki od małego, nie? On już tam ma 24 lata, więc ta sytuacja mogła się ciągnąć już wcześniej. Ja myślę, jakby miał tak 15-16 lat, jakby w tym momencie coś go zainteresowało, nie wiem, drewno mi przychodzi,
Mhm.
żeby on zaczął tam strugać jakieś patyki i żeby ktoś z rodziców to poduważył i go gdzieś wysłał właśnie na nauki, na stolarza.
Mhm. To znaczy, wiesz co, tak możemy zrobić, ale też przyszło do mnie, że tutaj w tej sytuacji jakby <clears throat> jak to się dzieje, to też przyjechał z jakiejś sąsiedniej wioski jakiś wuj tej rodziny i on zaproponował, że on może go jakby przyjąć do siebie.
No. No, o to mi właśnie chodziło, żeby to nie było na zasadzie, wiesz, wyrzucamy cię z domu, bo mamy za dużo gąb do wykarmienia, tylko żeby to było na zasadzie, żeby on miał ekscytację w tym, że on idzie z domu coś do czegoś fajnego.
On jest zadowolony, bo oni się znają, nie mieszkają koło siebie, ale się znają.
No i super, no i fajnie. Okej. Zobaczmy proszę tam na linii czasu, jak to się skończy dla niego. Nie będzie potrzebował już tego spadku majątku.
Nie, nie, on tam jest w ogóle, widzę, że on jest tam szczęśliwy, właśnie teraz tak jakby rąbie drzewo i widać, że ma bardzo dużo takiej energii i to wszystko prosperuje, to jest takie dosyć duże gospodarstwo i on tam się bardzo spełnia.
No i fajnie, dobrze, zamknij mi proszę tę sytuację.